Witam Was w kolejnym odcinku Herbatki z Bekonem, podcaście, w którym herbata zawsze jest gorzka, a bekon smaży się na tłuszczu sarkazmu. Dzisiejszy temat: patologia w Wielkiej Brytanii. Coś, co Anglicy nazywają antisocial behavior, a każdy Polak po prostu standardową patologią, tylko z akcentem i benefitami.
Ja jestem fanką e, dymów i patologii.
Jeżeli myślicie, że patologia to margines, to Anglia szybko wybije wam to z głowy. Tu patologia jest jak Big Ben, symbol narodowy. I to nie są wyjątki, to część pejzażu. Tak jak czerwone budki telefoniczne czy piętrowy autobus. Z tą różnicą, że autobus przynajmniej nie drze japy o fajki pod sklepem.
Daj ognia, przyjacielu. Gdzieś podziałem swoją zapalniczkę. Muszę zajarać, trochę jestem spięty. Komunia, dużo nerwów, no ale jakoś trzeba zarabiać na życie.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i podbijajcie ten film. A my co? Zaczynamy! Brytyjska ulica to najlepszy kabaret, a bilety na to wydarzenie są darmowe. Piąteczek na High Street przypomina cyrk, w którym to rolę klaunów pełnią mieszkańcy. Ktoś idzie w piżamie do Tesco, ktoś inny zaczyna dopiero dzień od Strongbowa, ktoś próbuje rozciąć zabezpieczenie roweru za pomocą flexa, a obok dwóch typów kłóci się o kebaba, tak jakby chodziło o traktat wersalski. Policja rocznie odnotowuje półtora miliona interwencji związanych z antisocial behavior. To nie są jakieś wielkie przestępstwa. To codzienność. Wrzeszczenie na sąsiadkę, tłuczenie butelek, podpalanie kosza na śmieci. Krótko mówiąc, lokalny folklor.
W innych krajach to się nazywa przestępstwo. W Wielkiej Brytanii mówimy na to zwykły piątek, piąteczek, piątunio.
Symbolem tej ulicznej patologii jest chav, czyli taki dres, ubrany w dres J D Sport, srebrny łańcuch grubszy niż kabel od czajnika i słownictwo, w którym królują innit i bruv. Polska ma górali, Anglia ma chawów, każdy naród ma swój folklor, a słowo chav wzięło się z języka Romani i pierwotnie oznaczało dziecko. Tylko że w Anglii dzieciak bardzo szybko zostaje nastoletnim rodzicem, właścicielem jointa, bywalcem sądu rodzinnego i stadionów niższych lig. Historia napisana sprayem na murze.
Oh, you want some?
Hey?
You want some?
Well, the old playing well, weren't they?
You want some or what?
What? In the red? They're fantastic.
You want some or what?
They're fantastic.
You're playing shit because you got no fans and you're a load of wankers.
What, the olds?
If you want some, I'll give it you.
Nie ma lepszego muzeum brytyjskiej duszy niż pub. To nie lokal gastronomiczny, to świątynia narodowej patologii.
To Disneyland dla dorosłych bez zębów, gdzie karuzelą jest Guinness, a biletem wejściowym dwie monety. W osiemnastym wieku gin był tańszy niż chleb. Mother's Ruin, tak go nazywano, bo kobiety zamiast jedzenia kupowały alkohol. Londyn był wtedy jedną wielką meliną, a parlament musiał wprowadzić ustawy przeciwko pijaństwu, bo gin stał się problemem społecznym, większym niż zaraza.
Pan jest posłem, przepraszam? Pan jest posłem? A coś się stało, że pan się źle czuje?
Nie, ja, ja się nie czuję.
Dziś nic się nie zmieniło. W U K działa ponad czterdzieści tysięcy pubów, a przeciętny Brytyjczyk wypija rocznie ponad sto litrów piwa. To nie jest rekreacja. To zawód wykonywany tylko bez urlopu i z bardzo marną emeryturą. W dziewiętnastym wieku w pracy obowiązywały nawet beer breaks, przerwy na piwo, bo piwo było zdrowsze niż woda. I tak powstała kultura, w której alkohol nie jest dodatkiem do życia, on jest życiem.
Gdzie tu zwalać, szefie?
Poczekaj pan, a dużo tego jest?
To jeszcze pięćdziesiąt skrzynek.
Otwieraj no spiżarkę. To chyba będzie z pięćset litry. pięćset litry dla dwóch? Rok picia.
Najlepsze brytyjskie reality show nie miało scenariusza, bo scenariusz pisało życie patologii. Benefit Street, program, w którym kamera po prostu obserwowała ludzi żyjących z zasiłków. Zero sztucznego dramatu, bo dramatu dostarczała codzienność. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ponad pięć przecinek dwa miliona osób pobierało Universal Credit. To jeden na dziesięciu dorosłych Brytyjczyków. Wyobraźcie sobie całą Szkocję żyjącą na jednym wielkim socjalu.
Podoba mnie się to.
W programie zobaczyliśmy katalog narodowej patologii. Dzieciaki, które wolą PlayStation od szkoły, matki z dziesięcioma benefitami i gości handlujących kradzionymi rowerami jak startupem z Doliny Krzemowej. A najlepsze? Ci ludzie stali się celebrytami. Zaczęli występować w programach śniadaniowych, udzielać codziennie wywiadów. W Polsce patola leje się po mordach na galach freakfightowych. W Anglii można nic nie robić i trafić na okładki gazet. No Albion w pigułce.
Czy twoja ksywa Dalton pochodzi od Johna Daltona, angielskiego fizyka i chemika meteorologa, który odkrył prawo ciśnień cząsteczkowych?
Chyba tak.
Wystarczy wejść na brytyjskie Council Estate i już czujesz się jak w dżungli z betonu. Te bloki miały być dumą państwa opiekuńczego. Wyszły jak żywe pomniki porażki. Ściany oblepione marnym graffiti, windy cuchnące, a dzieciaki sprzedają skręty na klatkach. Architektura rozpaczy.
Afryka dzika, jeden syf, kurwa. Syf, kiła i mogiła.
Jeden na sześciu Brytyjczyków mieszka w mieszkaniu socjalnym. Cztery miliony gospodarstw w teorii dla potrzebujących, w praktyce rezerwaty patologii. Policja pojawia się tam częściej niż listonosz.
W latach siedemdziesiątych council estates miały symbolizować równość. Dziś symbolizują izolację. Tu bieda i patologia pokazywane są jak spadek rodzinny z pokolenia na pokolenie. Margaret Thatcher w latach osiemdziesiątych sprzedała część mieszkań lokatorom. Reszta zmieniła się w betonowe getta. I tak powstała patologia na kredyt. Dziedziczona, betonowa i wieczna.
Fuck it, I'll do what I want when I want.
Brytyjska szkoła wygląda jak casting do TikToka, a nie miejsce nauki. W teorii nowoczesne, w praktyce przypominają reality show. Nauczyciel to statysta, uczniowie walczą o lajki, a lekcje przerywane są notyfikacjami z Instagrama. Ponad czterysta tysięcy dzieci w U K nie uczęszcza regularnie do szkoły. Wagary to styl życia, a państwo przymyka oko. To nie jest problem. To się staje nową normalnością.
Niby fajnie, ale szczerze? Szczerze. Ni chuja nie jest fajnie.
W dziewiętnastym wieku obowiązek szkolny miał chronić dzieci przed pracą w fabrykach. Dziś dzieci same rezygnują, bo fabryką jest telefon. Dickens pisał dramaty o biedzie, ale takiej farsy to nawet on by nie wymyślił. Brytyjskie dzieci są poniżej średniej w matematyce i czytaniu, ale w czołówce w nastoletnich ciążach. To jedyny przedmiot, gdzie praktyka jest szybciej wchłaniana niż teoria.
Chociaż tak, Jezu, trzynastego mi kolega zepsuł, bo miał mi wyruchać za kasę.
Brytyjskie rodziny często traktują dzieci jak źródło dochodu, a nie radości. Rocznie rodzi się ponad sześćset tysięcy dzieciaczków, z czego duża część w rodzinach na socjalu. Średni wiek pierwszej matki to dwadzieścia dziewięć lat, ale w Council Estate to często poniżej szesnastu.
Z matmy może jestem słaba, ale z mnożenia to już jestem mistrzyni.
Im więcej dzieci, tym więcej zasiłków. To matematyka, której nie trzeba uczyć w szkole. Każdy czaf ją zna na pamięć. Najlepszy biznesplan w U K to wypełnianie formularzy Universal Credit w rytmie kołysanek. W epoce wiktoriańskiej wielodzietność wynikała z biedy. Dziś wynika z kalkulacji i to czystej. Państwo płaci, więc dzieci stają się walutą. To ekonomia w najbrzydszej formie. Efekt? Pokolenia wychowane w przekonaniu, że praca to patologia, a życie na zasiłku to norma.
Sue and Noel are now the proud parents to twenty.
Nie potrzebujecie horrorów, żeby zobaczyć zombie w U K. Wystarczy, że pójdziecie do centrum Manchesteru albo do pierwszej lepszej szkoły w Anglii. Spice, ten syntetyczny narkotyk, kilka lat temu zmienił bezdomnych w żywe trupy na ulicach. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku dalej jest z nim problem, tylko zmienił formę. Teraz trafia do wejpów. Badania w szkołach pokazały, że nawet dwadzieścia pięć procent skonfiskowanych e-liquidów zawierało spice, często podszywając się pod T H C.
Wyobraźcie sobie, myślicie, że kupiliście brokuły w wersji premium, a kończycie jako zombie tańczący do Thrillera Michaela Jacksona gdzieś na chodniku pod Tesco. W więzieniach problem jest jeszcze większy. Raporty z His Majesty Prison Park pokazują, że spice jest tam codziennością. I to do tego stopnia, że niektórzy więźniowie potrafią umierać kilka razy dziennie, a potem cudownie wstawać po karetce. Jak Jezus trzeciego dnia. Policja w Londynie zaczęła już testować wejpy podejrzane o zawartość spice, bo coraz częściej ludzie są odurzani nieświadomie. To nowy wymiar brytyjskiej patologii. Nigdy nie wiesz, czy twoje urządzenie do palenia nie zmieni cię w Windowsa dziewięć pięć. Na dwóch nogach. To jest współczesna aktualizacja. Alkohol i gin był problemem w osiemnastym wieku, crack w latach osiemdziesiątych, a teraz mamy Spicy Zombies dwa kropka zero. Patologia w Anglii zawsze idzie z duchem czasu. Dosłownie. Tylko że te duchy widać na ulicach. Kto jest największym sponsorem patologii w U K? Państwo. U K wydaje ponad sto miliardów funtów rocznie na system socjalny. To równowartość P K B średniej wielkości kraju. Efekt. Zamiast zmniejszać skalę problemu, system ją powiększa. A jak system daje, to...
Trzeba brać.
Już w szesnastym wieku istniały Poor Laws, prawa mające wspierać biednych. W praktyce tworzyły całe grupy ludzi uzależnionych od państwa. Dziś historia się powtarza. Tyle, że formularze są online, a zasiłki przelewane na konto. Rząd nie walczy z patologią, on ją pielęgnuje. Daje jej dotacje, kursy i mieszkania. I potem się dziwi, że problem rośnie. To jakby podlewać chwasty i czekać, aż zamienią się w piękne, czerwone róże.
Co robisz?
Olewam. Lubię tę robotę.
Mówi się, że dno patologii w U K już dawno zostało osiągnięte. Ale Middlesbrough wciąż wierci głębiej, z entuzjazmem godnym czeskiego krecika. To miasto, gdzie nadzieja nie umarła. Ona po prostu wyemigrowała do Leeds. Tu nawet Google Street View ma P T S D. Z lotu ptaka wygląda ładnie. Ale dlatego, że ptaki nie muszą tam mieszkać. Kiedyś nazywano je Iron Polis, dumną kuźnią brytyjskiego imperium. Dziś to raczej Ironic Polis, stolica sarkazmu i społecznej rezygnacji. Jedyne takie miejsce w U K, w którym jak zapytasz się o mieszkańca, kiedy będzie lepiej, to ci odpowie.
Tomorrow.
Ale to lepiej nie nadchodzi. Fabryki zamknięto, huty rozebrano, a marzenia sprzedano na złom. Margaret Thatcher zostawiła tu większe zgliszcza niż druga wojna światowa. Bezrobocie kwitnie jak chwasty między blokami, a jedyną eksportową wartością jest smutek i dzieci na zasiłku. Zamiast dymów z kominów, dym z jointów na przystankach autobusowych. Średni dochód mieszkańca pewnie niższy niż minimalna krajowa w Rumunii. Tam nawet psy na łańcuchach mają depresję, a gołębie siedzą na zasiłku i z biedy nie mają już czym srać na auta.
Co tutaj się wydarzyło?
Pani redaktor, my ponad dwa lata chodzimy tutaj za garaże kupy robić, a później psy chodzą i to jedzą.
Bo w Boro każdy coś stracił. Jedni pracę, drudzy zęby, a reszta złudzenia. B B C w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uznało Middlesbrough za najbardziej upadłe miasto północy. I trudno się dziwić, tam nawet graffiti wygląda jak nekrolog. To nie bieda, to chroniczne zmęczenie byciem zapomnianym. Miasto, które zbudowało imperium, dziś nie ma nawet imperialnej pinty piwa. A mimo wszystko ludzie tam wciąż wstają, zaciągają kaptur na głowę i idą po swoją herbatę, bo w końcu, jak mówią,
Mogło być gorzej. Mogliśmy się urodzić w Bostonie.
jeśli myślicie, że patologia w Anglii to tylko council estate i pub na osiedlu, to spójrzcie na brytyjskie elity. Royal Ascot, wyścigi konne, cylindry, kapelusze, a w praktyce największy pokaz patologii w smokingach.
Mój mąż? Mąż jest z zawodu dyrektorem.
Co roku sprzedaje się tam ponad pięćdziesiąt tysięcy butelek szampana i setki tysięcy kieliszków wina. Efekt? Arystokracja lądująca twarzą w błocie, tylko w lepszych butach i z uśmiechem do kamery. Media społecznościowe publikują filmiki kobiet tarzających się w trawie i lordów wyciąganych przez ochronę. Na Ascot najdroższe torebki świata kończą w kałużach wymiocin obok pustych kieliszków. Damy w kapeluszach za tysiące funtów spokojnie rzygają pod płotem, a potem poprawiają makijaż. Lordowie, którzy w parlamencie moralizują, tutaj szczają w żywopłot, jakby była to tradycja narodowa. Czasami tego żywopłotu w okolicy po prostu nie ma i wtedy,
Zawsze sikasz przez zapięty rozporek?
jak alkohol leje się strumieniami, to i pięści lecą w ruch. Bójki w Ascot nie ustępują tym spod tanich pubów. To nie są ekscesy, to coroczny rytuał wpisany w brytyjską kulturę elit. Na torze wyścigowym nie tylko konie tracą równowagę, jak za bardzo się rozpędzą. Ludzie też. Bo gdy Anglik pije, to kończy tak samo. Na glebie, w błocie albo przy krzakach. I właśnie dlatego Ascot to creme de la creme brytyjskiej patologii. Tylko że w wersji premium.
Pach, jebnie. A, ale urwał. Ale to było dobre.
I tak przelecieliśmy przez całą brytyjską patologię. Od dżinowych matek i pubowych bójek, przez benefity Council Estates, Spice Zombies dwa kropka zero, aż po TikToki spod Tesco. Wielka Brytania to kraj, gdzie patologia nie jest problemem do rozwiązania. To tradycja narodowa, tak samo dumna jak herbata z mlekiem, tylko dużo bardziej toksyczna. Dzięki, że byliście w kolejnym odcinku Herbatki z Bekonem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a jeśli ktoś wam kiedyś powie, że U K to cywilizacja, przypomnijcie mu o Benefit Street i Spice Zombies. Albion w czystej postaci. Do usłyszenia, cześć.